Masz dość życia nie swoim życiem? Czujesz, że coś cię woła, ale nie wiesz gdzie. Witaj w Tak to ja Odrodzenie, podcaście dla kobiet, które chcą zrzucić maski, przestać szukać siebie w oczach mężczyzn i wreszcie poczuć: tak, to ja.
Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Wchodzimy w przestrzeń czerwca, szóstego miesiąca roku, która otwiera, otwiera przed nami drzwi do uzdrowienia relacji, doświadczenia piękna codzienności i odnalezienia harmonii między dawaniem a przyjmowaniem, bo o tym głównie jest wibracja szóstki. To czas, w którym aktywuje się energia serca, rodziny, opieki, a także artystycznego wyrażenia siebie. Jednak wszystko to dzieje się w kontekście roku o wibracji dziewięć. Ta dziewiątka stoi w tle i przyświeca nam przez cały ten rok, a jest to wibracja przede wszystkim zakańczania, zapraszająca do integracji doświadczeń, dzielenia się mądrością i poszukiwania sensu w służbie innym. Wibracja szóstki niesie dbałość o bliskich, potrzebę tworzenia bezpiecznej przestrzeni i troski o tych, których rzeczywiście kochamy. To energia obecności, ciepła i współodczuwania. Szóstka uczy nas, że dom w sensie dosłownym i duchowym, ale także dom jako nasze ciało może być miejscem twórczej ekspresji, piękna i ukojenia. Zaprasza, by spojrzeć na relacje z pytaniem, czy jestem w równowadze, czy moje dawanie wypływa z miłości, a nie z potrzeby kontroli lub lęku przed odrzuceniem. Jednocześnie w tle pulsuje dziewiątka, wibracja dojrzała, niosąca wielką wiedzę opartą na doświadczeniu. To ona przypomina, że każda odpowiedzialność niesie konsekwencje, a każde poświęcenie pytanie o to, czy nie przekraczam swoich granic, próbując ratować innych kosztem siebie. W tym miesiącu szczególnie ważne staje się zrównoważenie dawania i brania. Nie jesteś tu po to, by dźwigać życie innych. Masz prawo zadbać o siebie i powiedzieć nie. Uzdrowienie nadopiekuńczości i perfekcjonizmu to dobry moment, by spojrzeć na swoją ambicję, oczekiwania wobec siebie, rolę tej, tego, która ogarnia wszystko. Czy to naprawdę tobie służy? Wybaczanie sobie i innym. Dziewiątka otwiera przestrzeń na domknięcia, szóstka daje czułość. Razem tworzą grunt do pojednania, integracji i wewnętrznego pokoju.
Otwarcie się na własne talenty. To miesiąc artystów i uzdrowicieli. Sześć to jedna z trzech wibracji tak zwanej triady artystycznej. Twoje ręce mogą tworzyć, twoje słowa mogą dotykać, twoja obecność może być darem, o ile będzie autentyczna. Zagrożenia tego czasu to popadanie w pseudoharmonię, ucieczka w wygodnictwo, nadopiekuńczość, emocjonalna zależność w relacjach, jak również próba kontrolowania rzeczywistości przez nadmierną intelektualizację i przekonanie, że wiem lepiej. Dziewiątka w cieniu może objawiać się w formie wywyższania, nadmiaru rad, potrzeby ratowania wszystkich wokół. Uważaj, by nie dać się wciągnąć w syndrom pomocnika, nawet jeśli wydaje się to szlachetne, może odciągać cię od własnej drogi. Potencjał tego miesiąca jest ogromny. To czas, w którym możesz doświadczyć piękna w relacjach, stworzyć coś ważnego, uzdrowić stare schematy rodzinne i nauczyć się, jak żyć dla innych, nie tracąc siebie. Dziewiątka wspiera cię w odkrywaniu mądrości płynącej z przeszłości, nie po to, by ją rozpamiętywać, lecz by świadomie decydować, co chcesz zostawić za sobą, a co przynieść na dalszy okres, przenieść ze sobą, zabrać ze sobą. Czerwiec to miesiąc serca, więc niech ono bije, niech biją serca nas wszystkich w rytmie naszej prawdy. Wyrażajmy naszą prawdę. W czerwcu każda relacja zanurza się w pole szóstki, wibracji opieki, piękna i odpowiedzialności. Jednak to, jak ten czas zostanie przeżyty w Twoim partnerstwie, zależy także od Waszej wspólnej wibracji, czyli sumy Waszych dróg życia. Ta liczba wskazuje, jaką lekcję niesie dla Was ten miesiąc, jaki potencjał się otwiera i gdzie warto być uważnym. W czerwcu, w czerwcu pod wpływem wibracji szóstki i ym, w tle roku dziewiątego każda relacja przechodzi przez własny subtelny proces oczyszczania, scalania i wzmacniania. Energia szóstki zaprasza do harmonii i odpowiedzialności, a dziewiątki do poszerzania świadomości i służby z poziomu dojrzałego. O to, jak mogą układać się relacje w zależności od waszej wspólnej wibracji, bądź też twojej wibracji, jeżeli akurat nie jesteś w związku, nie jesteś w partnerstwie. Jeśli, jeśli jesteś numerologiczną jedynką, ale su-, albo też suma drogi życia twojej i twojego partnera wynosi jeden, to z wibracją tego miesiąca wchodzicie w siódemkę. I oznacza to mądrość, głęboką wiedzę, dzielenie się y, także tą mądrością z innymi, niesienie swojej wiedzy w świat, przywiązywanie wagi do szczegółów oraz wrażliwość i głęboka, prawdziwa duchowość. Uwaga tutaj na zbyt wielki dystans, poczucie osamotnienia, brak zaufania do innych, obawę przed popełnieniem błędu i perfekcjonizm.
Afirmuj, aby uniknąć tych cieni i lęków związanych z siódemką. W życiu wszystko jest proste. Jeśli Twoją bądź Waszą wspólną wibracją jest dwójka, w tym miesiącu wibracja będąca parasolem nad Wami to wibracja osiem. Ósemka wiąże się z tym, żeby przede wszystkim być dobrym szefem, potrafić być wzorem do naśladowania, żyć w zgodzie z własnymi zasadami, być etycznym, dobrze zorganizowanym, a równocześnie uwaga tutaj na lęk przed sukcesem, brak odpoczynku, pracoholizm, dominację bądź nadmierne rządzenie. Afirmacje, jakimi, jakie mogą Wam dopomóc: decyduję szybko, łatwo i intuicyjnie. Jeżeli Twoją bądź Waszą wspólną wibracją jest trójka, w tym miesiącu wibracja dziewięć może przynieść Wam podróże, za którymi może stać potrzeba niezależności i wolności. Zwłaszcza, że w tym miesiącu będziemy mieć kolejny dłuższy weekend, więc być może warto wykorzystać go właśnie na podróże. Dbałość o dobro wszystkich i siebie nawzajem, silne poczucie odpowiedzialności to również cechy, które mogą Wam przyświecać, które mogą wybijać w tym miesiącu. Natomiast w cieniu brak tolerancji, uwaga też na udzielanie rad nieproszonych i nieprzestrzeganie również rad czy też ustaleń wspólnych, a także próba tworzenia iluzorycznego, nieskazitelnego wizerunku na zewnątrz. Afirmacja dla wibracji dziewięć. Akceptuję każdą osobę taką, jaka jest, również sytuację każdą taką, jaką jest. Jeżeli jesteś wibracyjną czwórką lub macie wspólną wibrację jako sumę drogi życia cztery, to parasol, który Wam przyświeca, to jeden. Cechy, które mogą być z Wami spójne, to ambicja, potrzeba bycia oryginalnym, duża pomysłowość i kreatywność, szczególnie w tym miesiącu, inspirowanie innych i siebie nawzajem, umiejętność przekonywania, a także potężna moc słowa. Uwaga na manipulację, nadużywanie siły słowa, lęk przed porażką, brak wiary w siebie i zbytnią surowość w stosunku do siebie i siebie nawzajem. Afirmacja. Jestem świadoma, świadomy swojej wolności wyboru. Jeżeli razem tworzycie związek oparty o wibrację dwójki, czyli jesteście albo wibracyjną trójką i jedenastką bądź dwójką, albo ty jesteś sam, sama piątką z drogi życia, wtedy wspólny parasol to dwa.
I między innymi będzie cechowała Waszą relację bądź Ciebie taktowność, delikatność, współczucie, praca w zespole, współpraca, tworzenie partnerstw. Szczególnie teraz, kiedy możemy wykonywać na przykład wiele prac na zewnątrz, wspólnie jakichś związanych chociażby z ziemią, czyli prac ogródkowych czy też działkowych. Jest to bardzo pomocny czas i taki przyjazny też dla rozwoju relacji. Z kolei jeśli chodzi o cienie tej wibracji, to uwaga na zachowania niosące pomoc na siłę, czyli tak zwany syndrom pomocnika. Uwaga też na pragnienie tak zwanych głasków, czyli uznania z zewnątrz i poszukiwania pochwał na zewnątrz właśnie, a także lęk przed odrzuceniem, unikanie konfliktów i konfrontacji. Afirmujcie, im bardziej dbam o siebie, tym więcej mogę dać innym. No bo tak naprawdę wszystko jest w nas i to, co w nas jest rzeczywiście mocno osadzone, co w nas płynie jako ta rzeczywista, realna, ucieleśniona przede wszystkim prawda, jest tym, co możemy dać na zewnątrz i czym też świecimy na zewnątrz. I tutaj warto wspomóc się takimi narzędziami jak chociażby sesja embodiment, aby te kwestie, które mamy zakorzenione w ciele, jakieś blokady, być może rozpuścić i ucieleśnić tą swoją prawdę w esencji swojej klarowności. Jeśli wasz wspólny parasol z tym miesiącem to trójka, czyli jesteś numerologiczną szóstką i jesteście dwoma trójkami bądź dwójką i czwórką na przykład, to pamiętaj o tym, że trójka przede wszystkim to po prostu dawanie miłości. To jest również radość, optymizm, taka trójka, najkrócej mówiąc, jest bardzo przyjemna w obyciu. Bawcie się dobrze w tym miesiącu, ponieważ trójka jest również wibracją artystyczną, tak jak szóstka i dziewiątka, więc tutaj możemy mówić o pewnego rodzaju artyzmie życiowym. Spróbuj zrobić ze swojego dzieła, waszego, waszego życia, z waszego życia dzieło um, artystyczne. Ale też chodzi o wszelkie formy sztuki, może chodzić w tym miesiącu. Wyrażanie się poprzez głos, czyli instrumenty, gra na instrumentach, śpiew, również przemawianie, również komunikacja szeroko pojęta. To także troska o innych, ale uwaga tutaj na upór, uleganie nastrojom, nadopiekuńczość, również plotki i zwątpienie w siebie oraz zależność od innych. Afirmuj w tym miesiącu: kocham siebie.
Czwórka. Jeśli waszym parasolem z wibracją miesiąca szóstego jest czwórka, to oznacza, że bycie godnym zaufania jest czymś, co wchodzi w tym miesiącu jako jeden z ważnych aspektów. Również dyscyplina, konsekwencja. Być może to, że w tym miesiącu rozpoczniecie budowę jakiegoś fundamentu. Jeżeli mówimy o miesiącu szóstym, który, któremu przyświeca rodzina, może być to plan związany z domem na przykład. I um, ważne, aby w tym miesiącu tworzyć coś stabilnego, coś, co jest związane z waszym wspólnym projektem. Uwaga na zbytni konserwatyzm, ociąganie się z decyzjami, upór i niechęć do doświadczenia, wychodzenia poza tą tak zwaną strefę komfortu. Afirmacja: czuję stabilność i bezpieczeństwo w każdym momencie. Jeśli waszą wspólną wibracją z miesiącem szóstym jest piątka, czyli jesteś ósemką, jesteście na przykład szóstką i dwójką, albo jesteście dwoma czwórkami z drogi życia, to pamiętaj o tym, że macie teraz dostęp, bądź też ty masz dostęp sama, sam, do silnej intuicji, do elokwencji. Jesteś charyzmatyczna, atrakcyjna i jesteś przede wszystkim urodzonym psychoanalitykiem. Więc ten miesiąc może być pomocny w tym, żeby różnego rodzaju psychologiczne aspekty wychodziły na wierzch i też wiele rzeczy się rozjaśniło dzięki temu. W cieniu może dać ten miesiąc brak stabilności. Uwaga tutaj na wybuchowość bądź, bądź też tendencję do zbytniego ryzyka. Afirmacja dla piątki: prawdziwa wolność jest we mnie, bo tak naprawdę wszystko jest w nas. Jeśli wibracją, która Wam przyświeca w szóstym miesiącu jest szóstka właśnie, czyli jesteście dziewiątką, bądź też wasze wibracje to cztery i pięć, suma czwórki i piątki, to możesz spodziewać się, że będzie to miesiąc optymistyczny. Odczujesz dużo opieki i ciepła domowego ogniska. Również będzie to miesiąc możliwie harmonii, harmonijny, właśnie pod warunkiem, że nie wpadniesz w perfekcjonizm i nadopiekuńczość albo szczególnie niską samoocenę. Aby uniknąć tych schematów, warto podeprzeć się afirmacjami i tak ta afirmacja dla szóstki dotycząca tych negatywnych schematów brzmi: w każdej chwili zdaję sobie sprawę z tego, że największa harmonia jest we mnie.
Czerwiec uczy nas, że prawdziwa dojrzałość to nie tylko odpowiedzialność za innych, ale przede wszystkim za siebie. Twoje życie nie zmieni się samo, jeżeli nie podejmiesz decyzji przede wszystkim, aby ono się zmieniło. Jednak możesz też sobie dopomóc, kiedy podejmiesz już tą decyzję. Możesz wejść tam, gdzie wszystko się zaczyna, czyli w siebie, do swojej podświadomości i hipnoza otwiera drzwi do twojej wewnętrznej prawdy. Sesja jeden na jeden, hipnozy właśnie, prowadzi cię głębiej do energii, które przyszłaś, przyszedłeś tutaj ucieleśnić. I teraz y, może ci to dopomóc y, na przykład w tym, że wyjdziesz z autodestrukcyjnych schematów. Jeśli zdarza się, że wciąż wracasz, wracasz do tych samych reakcji, y, zachowań, y, jesteś ciągle w tych samych relacjach, które bez przerwy pokazują ci te same schematy i tkwisz w tych schematach, które są dla ciebie negatywne, hipnoza pozwala dotrzeć do prawdziwego źródła tych tematów. Nie naprawiasz już objawów, tylko uzdrawiasz przyczynę. Tam, gdzie nie sięgniesz swoim świadomym umysłem, ale sięgniesz swoją duszą. Ona cię zaprowadzi, poprowadzi. Hipnoza jest do tego świetnym narzędziem. Przepisanie podświadomych programów z dzieciństwa. Wciąż być może boisz się być za dużo. Masz poczucie winy, gdy wybierasz siebie. Hipnoza pomaga dotrzeć do wzorców, pewnego rodzaju wdruków, programów z dzieciństwa, które sabotują ci dzisiaj właśnie i na poziomie energetycznym i emocjonalnym nie możesz pójść do przodu. Powrót do własnego centrum po latach życia dla innych. Jeśli całe życie spełniałaś, spełniałeś cudze oczekiwania, jesteś zmęczona, zmęczony, zagubiona, zagubiony, sesja pomoże ci odzyskać kontakt z wewnętrznym ja. Nie musisz wiedzieć, kim jesteś, wystarczy, że dasz sobie przestrzeń, by to poczuć. Reszta zadzieje się sama. Uzdrawianie relacji przez zmianę własnej energii. Zamiast ciągle analizować, co nie działa w relacjach, zmieniasz pole energetyczne, które je przyciąga. Gdy odzyskujesz siebie, przestajesz rezonować z brakiem. Zaczynasz przyciągać relacje, które naprawdę ciebie karmią. Zwiększanie energetycznej pojemności na sukces, pieniądze i miłość. Jeśli boisz się własnej mocy, hipnoza może pomóc ją przyjąć. To, co sabotuje ci w działaniu, często nie jest lenistwem, tylko głęboko ukrytym lękiem przed porażką albo przed spełnieniem. Odzyskanie połączenia z ciałem, intuicją i wewnętrzną mądrością. Hipnoza to nie kontrola, to poddanie się temu, co prawdziwe. Zaczynasz czuć, zaczynasz słuchać siebie, również swojego ciała, nie działać z automatu, tylko z miejsca obecności i mocy. Twoje nastawienie może się zmienić, gdy przestajesz szukać winnych i zaczynać, zaczynasz czuć siebie.
Zamieniasz muszę na wybieram. Zaczynasz ufać temu, co czujesz, nawet jeśli nie umiesz tego nazwać. Nie pytasz już, co ze mną jest nie tak, tylko co próbuję sobie przypomnieć. A w relacjach, tak jak w życiu, to, co trwałe, rodzi się z uważności, obecności i wyboru, by kochać naprawdę bez warunków. Jeśli pomocne jest to, co teraz przyjęłaś, przyjąłeś ode mnie, jeśli miałaś być może, bądź miałeś, drogi mężczyzno, jakieś momenty aha, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Wszystkiego dobrego dla Ciebie. Trzymaj się. Pa!
Jeśli ten podcast coś w tobie poruszył, to znaczy, że jesteś gotowa. Gotowa widzieć więcej, słyszeć wyraźniej, być sobą naprawdę. Zapisz refleksję, poczuj, co z tobą zostało. A jeśli chcesz iść dalej, wróć tu. My tu jesteśmy. Wejdź na stronę w w w kropka taktoja kropka p l do butiku i zobacz, co dla Ciebie przygotowałyśmy. Tak to ja odrodzenie. Twoja dusza wie. Zaufaj.